To popołudniowy program Radia Łódź, 22 minuty po godzinie 17. Teraz szybko przenosimy się do Kutna, aby porozmawiać o tym, że właściwie prawdziwi fani sportu nie podlegają rejonizacji.
Puls miasta i regionu.
Od tego jeszcze w Kutnie nie było. Teraz będzie, a w zasadzie to już jest. I nie tylko w Kutnie, ale właściwie w każdym komputerze na całym świecie. Chodzi o stronę internetową Sportowego Stowarzyszenia, które od lat kibicuje łódzkiej drużynie piłkarskiej.
Widzew Łódź.
To są widzewiacy, no bo Widzew jest najlepszym klubem. No.
Jeżeli chodzi o Kutno, to raczej tylko Widzew.
W Kutnie to bardziej MKS, ale też dużo ludzi jest za Widzewem Łódź. To tak już jest od dawno pokoleń, no i jest, no.
No chyba raczej kochają Widzew Łódź.
Miasto włókniarzy, Aleja Piłsudskiego, siedziba mego klubu, ukochanego, jedynego, oryginalnego, niepowtarzalnego, w mym sercu głęboko zakorzenionego. Szczera miłość do niego od wielu lat, z RTS-em przemierzam życiowy szlak.
Michał Wasielewski, prezes oficjalnego fanklubu Widzewa OFC Kutno. Po to w szczególności też jest ta strona, w której będziemy mogli przekazywać różne informacje fanom i zapraszać młodych kibiców do wspólnego kibicowania i również uczestniczenia w meczach piłkarskich Widzewa Łódź.
Robert Stremski. Nasza działalność nie tylko dotyczy kibicowania na stadionie, ale również bardziej ogólnie działamy społecznie, charytatywnie. Tak więc ludzie postronni mogą się dowiedzieć o naszych działaniach.
W tej chwili mamy ponad 450 fanów na Facebooku. No więc sama liczba mówi, że jest nas zwartej grupy 450. Mamy stowarzyszenie, w którym jest zapisanych ponad 70 osób i cały czas to idzie w tą stronę, żeby to rozwijać, przyciągać ludzi na to, żeby wspólnie z nami kibicowali Widzewowi.
Widzewski charakter, wiara, do końca walka, widzewska miłość, gwizdek, akcja, bramka. Stadion, kibice, mecz w pierwszej lidze. Widzew, klub, którego się nie wstydzę. Widzewski
To znaczy całe życie jestem za Widzewem Łódź. Kolega nie stąd.
Ja jestem z Wrocławia także.
Kolega nie jest za Widzewem.
Ja jestem za Śląskiem Wrocław i ten klub wspieram.
Strona jest internetowa.
Tak, patrzyłem już stronę. Dobrze, tak właśnie powinna być. Niech piszą właśnie o kutnowskich kibicach. Bardzo dużo jest i mam nadzieję, że będzie więcej jeszcze.
Wiele rzeczy się robi dla tego klubu, dla miasta i dla ludzi, a no nie ma, teraz ta strona jest możliwością po prostu spisania tego wszystkiego i zrobienia takiego archiwum naszej działalności.
Te osoby, które prowadzą fanklub tutaj kutnowski, włączyli się w pozytywny wizerunek naszego miasta i chcą pokazać kibiców z bardzo dobrej strony. Już drugi rok pod rząd włączyli się w aktywny udział w Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy. Własne stoisko mają, wspomagają Dom Dziecka w Kutnie, wyjeżdżają z nimi wspólnie na mecze, uczą kulturalnego dopingu, uczą historii klubu, uczą również i historii miasta, angażują się w działania, które miasto wykonuje tutaj podczas całego roku, aktywnie włączają się w budowanie dobrego wizerunku tego miasta i chcą przekazać, że ci kibice, którzy są tutaj na terenie miasta Kutna i nie tylko, To są kibice dobrzy i trzeba dobrze na nich. To są też obywatelami naszego kraju i naszego miasta. To są widzewiacy, no bo Widzew jest najlepszym klubem. No.
Widzewski charakter, wiara, do końca walka, widzewska miłość, gwizdek, akcja, bramka. Stadion, kibice, mecz w pierwszej lidze. Widzew, klub, którego się nie wstydzę. Widzewski charakter, wiara, do końca walka, widzewska miłość.
To była relacja Krzysztofa Michalskiego z Kutna. 2 dni temu ruszyła oficjalna strona internetowa Kutnowskiego Fanklubu Łódzkiego Widzewa. Ten adres to kutnotylkowidzew.pl. A na stadionie dla kibiców naprawdę na stronie dla kibiców mnóstwo ciekawych informacji. To jeszcze na koniec o tym, że Widzew swój pierwszy mecz nowego sezonu Ekstraklasy rozegra jutro o 18:00 na stadionie w Łodzi. Jego przeciwnikiem będzie mistrz Polski Wisła Kraków.